Znajdujemy się na ponad 10-hektarowej plantacji założonej, co dopiero zasianej plantacji odmian z firmy Syngenta, plantacji cebuli. Obiecaliśmy, proszę Państwa, że nawet w tych trudnych warunkach będziemy z Państwem, będziemy wspierać Państwa w produkcji przez cały okres wegetacyjny cebuli. Mamy, proszę Państwa, 14 kwietnia 2020 roku. Oczywiście jest to jeszcze czas, kiedy można by się pokusić o ostatnie siewy cebuli, zwłaszcza odmian hiszpańskich, amerykańskich. Warunki w tym roku do siewów były dość dobre, ponieważ w zasadzie pogoda umożliwiała wejście w pole, wykonanie upraw. To, co dokuczało i dokucza Państwu na pewno, to wszechogarniająca susza już na początku okresu wegetacji. Tak też niezwykle ważne to, co już w poprzednim artykule żeśmy mówili, niezwykle ważnym była głębokość posadowienia cebuli. To przełoży się, proszę Państwa, na jednorodność, jednolitość wschodów. To, proszę Państwa, przełoży się na pewno na to, czy będzie wyrównany kaliber i czy ten aspekt równości wschodów umożliwi Państwu właściwe działania, jeśli chodzi o herbicydy. Oczywiście ja jestem zwolennikiem, proszę Państwa, użycia jednak nawet w trudnych warunkach pogodowych, jeśli chodzi o właśnie tą wilgoć, jestem zwolennikiem użycia jednak zastosowania herbicydów doglebowych bezpośrednio po siewie. Nigdy, proszę Państwa, nie wiemy, jaka pogoda nastąpi później. Ta pogoda, która jest w całym kraju, nie napawa optymizmem, jest bardzo sucho, a w tym momencie od kilku dni mamy dość duże ochłodzenie, co oczywiście są dwa czynniki minimum. Jeden, niedostatek wilgoci, a drugi, proszę Państwa, czynnik minimum to generalnie niskie temperatury do mrozów i przymrozków, jakie Państwo żeście sygnalizowali w całej Polsce włącznie. Są to dwa czynniki minimum, które spowodują, że zarówno przesunie się nieco w niektórych regionach, zwłaszcza moment wschodów, jak również te wschody nie do końca już będą, spotykając się z tymi dwoma czynnikami minimum, wyrównane. Tu mamy sytuację po oprysku właśnie tymi herbicydami doglebowymi.
posiewnie. Natomiast to, co ważne już jest w tym momencie, to pilna obserwacja tego, jak zachowuje się wilgoć w profilu glebowym i jak zaczyna się kiełkowanie roślin. Z Waszych telefonów i kontaktów, jakie z Państwem mam, wygląda na to, że w wielu regionach to kiełkowanie się już rozpoczęło. Wspomagacie to wyrównanie i kiełkowanie, wspomagacie Państwo deszczowaniem. To jest ważne, aby pamiętać, że to deszczowanie musi być delikatne, musi, proszę Państwa, umożliwiać zachowanie struktury. Ta struktura gleby jest niezwykle ważna, aby umożliwić tym roślinom w miarę, proszę Państwa, swobodne wyjście z ziemi, aby ona nie została zbyt mocno zagęszczona, a nie daj Boże, żeby nie utworzyła się skorupa na glebie, która w przypadku dużych wiatrów, z którymi mamy również dzisiaj tutaj na tym polu do czynienia z przesusznym wiatrem i z wyższymi temperaturami, które wkrótce pewnie nastąpią, nie nastąpiło zaskorupienie gleby i uniemożliwienie czy też utrudnienie wzejścia roślinom. W tym momencie oczywiście trzeba się przyglądać i ja tu się przyglądnąłem, tu zaczyna się kiełkowanie nasion, one są nadal w wilgoci i tu, proszę Państwa, trzeba mocno obserwować te wschody nastąpią prawdopodobnie za około 10 dni, a więc za około 6-7 dni należy wykonać zabieg herbicydem totalnym, aby pozbyć się tych chwastów, które już są, proszę Państwa, bardzo dobrze widoczne. W tym momencie chwast też nie próżnuje, proszę Państwa, on wschodzi i on będzie przeszkadzał, proszę Państwa, w dalszym herbicydowaniu polów, proszę Państwa, bo niezwykle, proszę Państwa, jest ważne, aby powiedzieć jedno. Okres pomiędzy wschodami a półtorej liścia właściwego cebuli jest trudnym okresem do interwencji herbicydowych. Oczywiście my możemy to zrobić, ale zawsze wiąże się to z pewnym ryzykiem, proszę Państwa, ograniczenia, pohamowania tych roślin i trudnościami na tym początku jej życia, a to jest ważne, aby ta roślina szybko odskoczyła ten właśnie moment, tą fazę półtorej liścia właściwego. Jeżeli zapewnimy herbicydami doglebowymi oraz tym opryskiem praktycznie przed samymi wschodami, który zniszczy wszystkie chwasty, które wyprzedziły cebulę, Wówczas pomożemy sobie w właściwych decyzjach, jeśli chodzi o odchwaszczanie w okresie właśnie tego półtorej liścia właściwego. To zapewni Państwu dobry rozwój cebuli na początku wegetacji. Jeśli chodzi o terminy siewów, możemy mówić, że 14 kwietnia to już końcówka siewów cebuli. Ale jeżeli, zwłaszcza odmian Rijnsburger, ale jeżeli ktoś tego nie zrobił i ktoś jeszcze chciałby zasiać cebulę, to oczywiście kilka dni jest całkiem jeszcze dobrym momentem do zrobienia tego, nawet jeśli chodzi o Rijnsburgery. I z tych odmian Rijnsburger szczególnie chciałbym Państwu przypomnieć, mamy do dyspozycji w ramach firmy Syngenta doskonałe odmiany, takie jak Nowości, Progression, Nation. Więc są to odmiany, które sprawdzaliśmy przez okres ostatnich 3 lat, przynosiły nową wartość, jeżeli chodzi o wysokość plonu, przynosiły nową wartość, jeżeli chodzi o możliwości przechowalnicze, o zdrowotność. Z odmian znanych już Państwu i cenionych, i które przez lata w wielu regionach kraju cieszą się dużym powodzeniem, to odmiana, proszę Państwa, Vision i Medalion. To dwie odmiany sztandarowe, które dają możliwości uzyskiwania bardzo dobrego produktu do przechowywania z trwałą łuską, z łuską, która umożliwia podawanie bardzo dobrej i wysokiej jakości produktu w okresie zimy, aż do w zasadzie końca czerwca. Proszę Państwa, z odmian, które Państwo pamiętacie z lat, to odmiana Wellington. Ta odmiana również cieszy się w wielu regionach kraju bardzo dużym wzięciem. Jest to odmiana ceniona na produkcję właśnie do przechowywania cebuli. Proszę Państwa, z nowych kreacji, które mamy, chciałbym Państwu gorąco polecić odmianę Darko, odmianę w typie w zasadzie hiszpańskim, odmianę czerwonej cebuli, wysoko, bardzo wysoko produktywną, która umożliwia uzyskiwanie w Polsce Bardzo wysokiego plonu, nawet w trudnych warunkach wilgotnościowych, ponieważ jest to typ hiszpański, a daje nam ta odmiana bardzo wysokiej jakości produkt, dużych cebul, do przechowania stosunkowo niedługiego, ale do końca lutego jak najbardziej takim produktem można obracać. Jest to odmiana również z dobrym przeznaczeniem na obieranie. I dla przypomnienia oczywiście dwie odmiany w typie hiszpańskim, żółte, odmiana Banco i Bratko, które oczywiście Państwo jeszcze w tym okresie 14, 15, 20 kwietnia możecie zasiać. To odmiany, typowe odmiany do obierania, wysokoproduktywne. Oczywiście one nadają się na świeży rynek, tam zwłaszcza gdzie oczekiwane są wysokie kalibry. Tu jest możliwość uzyskania bardzo wysokiego plonu i oczywiście dużych cebul, które zdecydowanie obniżają koszty jednostkowe obierania.